Na program zaprasza L G Scorpion, najbardziej innowacyjna odmiana rzepaku ozimego.
Szczepan Szłapka, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny program Wyższych Plonów. Tym razem rozmawiać będziemy i analizować problem występowania kiły kapusty w uprawie rzepaku. Zanim przejdziemy do tematu, poproszę Państwa, żebyście się chwilę przysłuchali. Gdzieś w tle w trakcie trwania naszego programu będą słyszalne harcujące ptaki. To wcale nie jest nagrany dźwięk, wynika on z tego, że tym razem łączymy się z Państwem nie z naszego klasycznego studia, a jesteśmy w gospodarstwie, tak żeby być bliżej tego problemu, o którym dziś będziemy rozmawiali. Skoro wspomniałem o gospodarstwie, warto by teraz przedstawić naszego gospodarza, który postanowił przyjąć nas pod swój dach. Witam więc bardzo serdecznie pana Mirosława Szarzyńskiego, prezesa seniora gospodarstwa C G K Ogardy. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie Mirosławie, wiemy, że tutaj bardzo lubią przebywać różne ptaki, ale proszę powiedzieć jeszcze parę słów na temat gospodarstwa i charakteru jego pracy.
Gospodarstwo liczy sobie tysiąc hektarów. Uprawiamy trzy rodzaje roślin: rzepak, zboże i kukurydzę.
A teraz czas, aby przedstawić kolejnego eksperta, który jest dzisiaj z nami w studiu. Pan Jacek Wojciechowski, Product Manager Limagrain Polska, odpowiedzialny za sprawy rzepaku. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry panie dyrektorze, dzień dobry państwu.
Panie Jacku, rozmawiamy dzisiaj o problemie występowania kiły kapusty. Czym jest ten problem? Czym jest ta choroba?
Kiła kapusty to groźna choroba występująca na terenie całej Polski, przynosząca znaczne straty w plonie. Szczególnie dotyczy ona i jest dotkliwa najbardziej dla regionów takich jak zachodniopomorskie, pomorskie, warmińsko-mazurskie i śląskie.
Panie Mirosławie, czy także tutaj, na tym terenie ten problem występuje, czy jest odczuwalny?
Tak, muszę powiedzieć, że uprawiamy tylko odmiany kiłoodporne, bo w innym wypadku mielibyśmy duże straty w plonach.
A więc wiemy już mniej więcej, jak rysuje się problem, jak rysują się możliwe rozwiązania. Teraz chciałbym zaprosić Państwa na małą wycieczkę po Polsce, żeby sprawdzić, jak w różnych rejonach ten problem jest przez rolników odbierany. Zapraszam na krótki materiał filmowy. Proszę być z nami.
Na film zaprasza L G Scorpion, najbardziej innowacyjna odmiana rzepaku ozimego.
Nazywam się Jurek Tchórzewski. Pracuję na regionie północno-środkowej Polski, <laughs> tak bym powiedział. Pracuję na, częściowo na województwie warmińsko-mazurskim, pomorskim i kujawsko-pomorskim. Bardzo dużo rolników uprawia rzepak i to na dos- dosyć dużych areałach. Szczególnie tutaj Żuławy, bo, bo wcześniej kojarzył się rzepak, że tylko na najlepszych stanowiskach jest siany i tak było rzeczywiście, że na Żuławach mamy ziemię pierwszej, drugiej klasy, najlepszej, więc tutaj rolnicy siłą rzeczy siali bardzo dużo rzepaku. Były lata, że rzeczywiście połowę areałów zasiewali rzepakami. Oczywiście zaczęły się problemy, tak? Jeżeli zbyt często wracał rzepak na, na pola, zaczęły się problemy z kiłą, tak? I rolnicy no, będą, mus, muszą sobie z tym jakoś radzić, tak?
Nazywam się Jarosław Kot i jesteśmy w województwie pomorskim, miejscowość Rębielcz. To jest powiat gdański, blisko Żuław naszych tutaj. Prowadzimy tu gospodarstwo rolne wielkości tak około dwustu hektarów, łącznie z dzierżawami. Główną uprawą u nas są zboża plus rzepak. Jakieś czterdzieści procent upraw to są rzepaki, pszenica i troszkę żyta. Ziemia klasy trzeciej, czwartej, miejscami piąta klasa. Największym problemem w uprawie rzepaku u nas się okazało kilka lat temu, pojawiła się kiła w rzepaku, to był dokładnie rok dwa tysiące dwunasty. Piękna jesień, piękne wschody, mokro, wszystko elegancko i niestety długa ta jesień była mokra. Co się okazało, że w listopadzie nagle rzepak zaczął żółknąć, gnić, nie wiadomo było, co się dzieje. No i po kilku poradach tam kolegów z firm, którymi się współpracuje, yy, znalazła się przyczyna w postaci kiły kapusty w rzepaku. Pierwszy raz wtedy się z czymś takim spotkaliśmy. No i wtedy tego roku praktycznie połowa rzepaku nadawała się do likwidacji. Ta część, która była zostawiona, jakoś tam niby rokowała, ale, ale na wiosnę okazało się, że to był błąd, że zostawiliśmy ten rzepak, bo plonu praktycznie można powiedzieć nie było, to było, nawet na koszty nie było zarobione. Prawdopodobnie zaczęło się to, może trochę zwierzęta przenosiły, trochę maszynami się poprzewozi, bo wiadomo, że, że jak się wiedzie w mokre pole, to na tych kołach maszyny przewożą, czyli kombajny, opryskiwacze, gdzieś tam ktoś komuś jakąś usługę wykonuje, więc Czasami się zdarza, że no tak można powiedzieć, że ludzie też kiedyś byli nieświadomi, że takie coś jest, więc no jeździło się i, i nie zwracało się na to uwagi. No i ten problem pojawił się naj, naj, w tej wczesnej fazie w dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym roku, w takich y, najbardziej na polach, przy których były ujścia wody, rowy, y, lasy i tam y, właśnie dużo, bardzo dużo zwierząt chodzi. Nawet teraz mamy w tym roku takie fajne rozlewiska, można sobie zobaczyć. Wczoraj byłem osiem łosi, także to nie ma możliwości, żeby one tego nie rozniosły, tak? I, i w tamtych rejonach na przykład już w ogóle nie sieję rzepaku już teraz czwarty rok, bo chcę na przykład sprawdzić sobie za dwa lata, tak, czy to faktycznie daje, to, że się nie sieje tego rzepaku na przykład przez pięć siedem lat, że niby ta kiła ginie, no ale to jeszcze musimy poczekać, żeby to doświadczenie takie nabrało mocy. Więc tutaj mówię, na razie nic nie możemy zrobić, musimy stricte robić to, co robimy. Tym bardziej, że no tak bardzo lubię robić sobie doświadczenia i, i w tym roku tam pochodziłem po polach u, u znajomych, u sąsiadów i, i znalazłem bardzo blisko moich pól rzepaki porażone kiłą. I widać z daleka było, że coś tym rzepakom brakuje. No i po wykopaniu roślin no, okazało się, że no, są grochy na korzeniach i, i ten rzepak po prostu teraz tylko wegetuje i <clears throat> tak byle jak, nie? Można powiedzieć. Więc i tutaj nawet y, mamy pasiekę, tu tata prowadzi pasiekę bardzo fajną i y, czasami było też tak, że wsiewałem mu poplony. Na początku tam kilka lat temu gorczycę wsiewaliśmy i co się okazywało, że gorczyca siana w czerwcu, tak żeby wykwitła tam na pożytek lipiec, sierpień, się okazało, że na gorczycy też są brodawki kiły, więc roślina krzyżowa i nie ma litości. Po prostu ta kiła tutaj jest i są tylko lata, że jest po prostu bardziej sucho i, i to powoduje, że nie widać aż takiego mocnego porażenia, więc stwierdziliśmy, że już nie będziemy inwestować w normalne odmiany, tylko jedziemy z grubej rury, bo, bo po prostu koszty, koszty, straty, yy, potem tego wszystkiego to się nie zwraca. Inwestycja praktycznie idzie zawsze taka sama, czyli czy środki ochrony roślin, czy nawożenie, czy od, niezależnie od odmiany, zawsze robi się to z górnej półki w rzepaku, żeby uzyskać jakiś tam zadowalający plon.
A przeliczyliśmy sobie to, że siejąc tę kiłoodporną odmianę, one niby z zasady plonują podobnie, bądź nawet nam niektórzy mówią, że dziesięć procent mniej, ale jak ja mam mieć straty siejąc normalną liniówkę, czy zwykłą, jak, czy hybrydę jakąś, która niby da, ma mi dać tam około te trzysta kilogramów więcej, ale przyjdzie mokra jesień, czy bardzo mokra wiosna, to ja ten plon stracę dwa razy. Także, także u nas to już jest przerobione, nauczyliśmy się na własnych błędach, nie?
Nazywam się Marek Kowalik, jestem przedstawicielem handlowym firmy Limagrain, pracuję na terenie głównie północno-wschodniej Polski. W województwie warmińsko-mazurskim rzepak jest dosyć popularną rośliną, szczególnie w jego północno-wschodniej części, czyli takie powiaty jak powiat bartoszycki, kętrzyński, giżycki, węgorzewski. Jest to dosyć popularna roślina ze względu na specyfikę gleb tutaj występujących oraz specyfikę tego, że są tu tutaj dosyć duże gospodarstwa, jest to pozostałość po P G R-ach, tak, spadek po P R L-u. No, kiła kapustnych jest tutaj dosyć odczuwalnym problemem, zwłaszcza powiaty kętrzyński, bartoszycki, giżycki, węgorzewski, gdzie są dosyć ciężkie gleby, zlewne, zimne, tak, gliniaste i laste. Ten problem jest dosyć mocny, nasila się wręcz, można powiedzieć, przenosi się na nowe, na nowe, na nowe gleby. Tak.
Nazywam się Jarosław Lewczyk, jesteśmy w Modgarbach, to jest powiat Kętrzyn, Warmia i Mazury, popularnie zwane w Polsce. I jestem tutaj rolnikiem od urodzenia. Po tatusiu przejąłem schedę i od dzieciństwa walczę w tym rolnictwie przez długie lata. W tej chwili uprawiamy zawsze sto hektarów rzepaku średnio. Od ilu lat? Od zarania dziejów. Jeszcze tato uprawiał rzepak. Z rolników indywidualnych to wtedy był okaz, co nie? Bo to tylko P G R-y się tym zajmowały, to trochę trudna roślina była, jak dla rolnika takiego indywidualnego. Także ja z rzepakiem jestem od dzieciństwa. Coraz więcej, praktycznie już jest z osiemdziesiąt procent tych stanowisk z, z infekcją kiły. Największa oczywiście jest odziedziczona po byłych P G R-ach. Taką parcelę, którą posiadam, dosyć lekka ziemia, piąta klasa, dlatego P G R miał zmianowanie przede mną jeszcze bardzo takie uproszczone, czyli rzepak i jęczmień ozimy przez kolejnych kilka lat. I gdy to pole kupiłem od agencji, no to się po jakimś czasie dowiedziałem dwadzieścia lat temu, że to jest kiła, co było wtedy jeszcze takim ewenementem. Dopiero w którymś roku, jak straty sięgnęły już osiemdziesiąt procent, gdy rzepak się w ogóle złamał przed żniwami, przed żniwami nie był do zebrania możliwy.
Dopiero wtedy y, przyjęliśmy jakieś płodozmianowe e, zmiany, żeby ten problem ominąć, ale głównie czekaliśmy, jak się pojawiły odmiany kiłoodporne, to z powodzeniem ją uprawiamy do dziś dnia i ten problem zniknął na tych polach. Akurat no, tam wydajność wtedy rzepaku wiadomo, że nie jest taka jak po, w odmianach e, tradycyjnych, ale to jest rzędu gdzieś czterech kwintali z hektara, może być plon mniejszy, a ryzyko jest przeogromne. Jakbym pola nie znał, to bym od razu siał kiłowe. To na sto procent, bo ryzyko jest za duże. Potem się już nic nie da zrobić, wiadomo, z tą kiłą, jak już ona zainfekuje korzenie. Problem jest powszechny w tym rejonie i bardzo ciężki do ominięcia. Jedyna szansa odmiany, nie ma co ryzykować.
Dzień dobry wszystkim, nazywam się Jakub Kamola, reprezentuję firmę Limagrain Polska. Jesteśmy aktualnie na rejonie śląskim. Od siedmiu lat, jak tutaj współpracuję z gospodarstwami, zaobserwować można tendencję wzrostową, jeżeli chodzi o uprawę rzepaku. Gospodarstwa przekonują się do uprawy tej wspaniałej rośliny ozimej, ale wraz ze wzrostem zainteresowania tej rośliny e, widzimy problem, na jaki napotykają gospodarstwa. A przede wszystkim jest to problem z kiłą kapusty.
Dzień dobry, jestem Roman Zagóra. Pochodzę z mojej miejscowości koło Cieszyna, Brzezówka. Jesteśmy w powiecie cieszyńskim, czyli są u nas i piękne tereny rolnicze, jak i piękne tereny górskie. Ładnie to wszystko się tu komponuje. Gospodarujemy wraz z ojcem na stu hektarach, gdzie rzepak stanowi dwadzieścia procent areału. Rzepak w naszym gospodarstwie uprawiany jest już od ponad czterdziestu lat, najpierw ojciec, potem ja. Problem z kiłą występuje na, na polach, które od dawna są w naszym gospodarstwie. Zbyt częsta uprawa rzepaku też jest przyczyną, ale zachowywaliśmy okres czterech lat przerwy w uprawie i no, wina na pewno leży po naszej stronie, ale dokładnie nie wiemy, w którym miejscu.
No, jeśli chodzi o problem z kiłą, to gdy wystąpił, to był bardzo wielki dla nas szok i problem, bo plantacja była do likwidacji i był to dla nas duży cios, bo pięćdziesiąt procent zasiewu z danego roku trzeba było zlikwidować. W kolejnym roku już musieliśmy zacząć. Była decyzja albo rezygnować z uprawy rzepaku, albo przechodzić na inne rośliny, na przykład soja. Lecz zawsze sentyment w sercu zostawał do tego rzepaku. Ojciec zawsze mówił, że to jest fajna roślina, mi się zawsze też podobała i dlatego dalej ją uprawiam. Pomagają mi firmy takie jak Limagrain, czyli yy, mają w swojej ofercie yy, nasiona rzepaku, które są dla kiły, yy, tolerują obecność tego zarodnika. Na początku, jak uprawiałem kiłoodporne odmiany, to było widać, że są to odmiany, które niżej plonują. Dzisiaj w porównaniu do kolegów, którzy tego problemu nie mają, nie widzę wielkiej różnicy.
Marek Kostrzewski, pracuję w Limagrain Polska. Działam na terenie Pomorza Zachodniego, w województwie zachodniopomorskim, lubuskim i pomorskim. W moim regionie rzepak jest bardzo popularną rośliną. Gospodarze często wybierają tą roślinę w swoim płodozmianie i jest to roślina, która przynosi jeden z największych zysków w gospodarstwie. Rolnicy w uprawie rzepaku borykają się z różnymi problemami. Często możemy spotkać problem kiły w gospodarstwie, który niestety jest pewnym ograniczeniem w uprawie rzepaku.
Moje nazwisko Mirosław Szarzyński. Jesteśmy w gospodarstwie spółki C G K w Ogardach, powiat strzelecko-drezdenecki. W tej chwili mamy zasianego rzepaku trzysta trzydzieści hektarów. To znaczy generalnie w tym gospodarstwie mamy problem z kiłą i praktycznie rzecz biorąc innych odmian jak kiłoodporne nie siejemy. Pojawienie się problemu jest związane z tym, że przez długi okres czasu prowadzimy uprawę według płodozmianu ekonomicznego, a nie biologicznego. Pod kątem powiedzmy no, w miarę przyzwoitych i równych dochodów corocznych. I to powoduje, że jeśli rzepak przychodzi co drugi rok na tych samych gruntach, no namnażanie się powiedzmy kiły do tego stopnia, że zaczyna ona powiedzmy mieć duży wpływ na spadek plonów.